Cześć.
Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak tanim sposobem zrobić wypełniacz do koka.
A ja Wam pod koniec pokażę, jak tego użyć.
Dokładnie. Czego potrzebujemy? Będziemy potrzebowały starych rajstop, grubej skarpety.
Albo grubej skarpety.
Dokładnie, to do dzieła. To ja użyję do tego celu rajstop, a Wiola ma dużo włosów.
Ja użyję grubej skarpety, bo mam długie włosy.
Dokładnie, żeby nie trzeba było dużo razy przewijać, jedna taka skarpetka wystarczy i będzie super ekstra gruby wypełniacz. To ja zaczynam. Trzeba obciąć nogawkę. Tak. I obcinamy tutaj dziurkę. Paluszki. I teraz potrzeba bardzo dużych umiejętności, żeby to zrobić. Wywijamy to. <laughs> To ja będę na boku sobie wywijać, a Wiola Wam pokaże, jak wywijać skarpetkę.
Obcinamy palce. Proszę.
I wywijamy.
I wywijamy.
Żeby wypełniacz był przybliżony do mojego koloru włosów, naciągnę na niego jeszcze taką pończochę, trochę jaśniejszą.
A mój wypełniacz już jest gotowy.
Ekspresem. Szybko faktycznie to ze skarpetką poszło. Ja też sobie zrobię ze skarpetki. Będzie dużo szybciej. Jest! I w taki oto sposób zaoszczędziłyśmy przynajmniej z dwanaście złotych.
Udało się. Pierwsze co robimy, kucyk.
Wysoko.
Bierzemy naszą, nasz wypełniacz nowy. Zakładamy go na kucyk w taki sposób i okładamy go całego włosami.
Tutaj, czekaj. Pięknie. Tak, o.
Bierzemy kolejną gumkę, nakładamy ją na naszego koczka i powstaje coś takiego. Teraz zgarniamy wszystkie włosy, które pozostały wokół naszego nowego koczka.
Owijamy ten strączyk wokół naszych,
Naszego koka.
naszego koka. Pozostałość przypinamy spineczką.
Jestem tutaj całkowicie zbędna.
Tak łatwo jest to zrobić samemu. <laughs> Możemy też wsuwkami zabezpieczyć sobie, chociaż jest to bardzo mocne. I dla dekoracji możemy włożyć jakąś ładną spineczkę.
No, spineczka.
Tada!
A tak wyglądają nasze koczki.